Rytuał Atlantydy siedemnastego września. Atlantyda to kraina skrywająca pradawne sekrety, spowita aurą magii i tajemnicy. Jej mieszkańcy, którzy dawno temu osiągnęli wyższy poziom świadomości, posiadali niezwykle potężną moc. Szczególne miejsce zajmuje wśród nich Tof, jednocześnie król i kapłan, który miał ogromny wpływ na rozwój starożytnego Egiptu. Dziś należy do grona oświeconych Atlantów, istot strzegących wiedzy i energii sprzed wieków. Ty również masz możliwość dotknięcia tej magii poprzez wyjątkowy rytuał Atlantydy. Już siedemnastego września przeprowadzę to niezwykłe działanie rytualne, w którym wykorzystam starożytną, wysokowibracyjną energię, aby wesprzeć realizację Twoich marzeń i intencji. Jeśli czujesz, że utknęłaś w miejscu i pragniesz miłości, dobrobytu, zdrowia albo masz konkretne życzenie, ten rytuał jest właśnie dla Ciebie. Moja magia pomogła już dziesiątkom tysięcy osób, każdą sprawę mogę poprzeć dowodami skuteczności. Dołącz do nich i pozwól, że również Tobie otworzę drogę do zmian. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu w wiadomości prywatnej. Zapisy trwają do siedemnastego września, do godziny dwudziestej drugiej czasu polskiego. Wróżbita Łukasz Wencka.